Przed chwilą pojechał składzik do Polcarbonu, a ja tak naprawdę jestem tutaj, no, nie wiem czy pół godziny. Także fajnie, fajnie. Zobaczymy, co jeszcze będzie się działo, czy... O, to był Dragon, także należący już do Polcarbonu, zdaje się. Zobaczymy, czy jeszcze coś się będzie działo. Teraz pytanie, czy jeszcze coś się tutaj wydarzy dzisiaj. Wydaje mi się, że... Znaczy tak, oczywiście nie wiemy, nie? Kurczę, ja ci powiem tak, nie wiem w ogóle co mówić, bo ostatnio rzadko kiedy pojawiałem się na Polcarbonie, przyznam szczerze. Dużo się zmieniło. W ogóle, jak wiesz, ja zrobiłem bardzo dużo vlogów z tej bocznicy. Natomiast te wszystkie vlogi ja robiłem bardzo niedawno, bo wiesz, jeszcze z tam 2 lata temu, rok temu cisłem z tymi vlogami. Natomiast sytuacja się mocno zmieniła teraz, ponieważ wtedy no to było tak, że wiesz, jeździła cały czas tylko ta Ludmiła Cargo, którą... Boże, Ludmiła Cargo. Ludmiła Polcarbonu, którą bardzo ciężko było złapać i poza tym składy cargo były tutaj regularnym gościem i to było tyle, tak? To był koniec. Natomiast w tym momencie mamy do czynienia z całkowicie inną sytuacją, gdzie tutaj no, jeździ Dragon i zdaje się, że też ta Tamara No to wiecie, no to jest zupełnie co innego niż to, do czego ja jestem przyzwyczajony tutaj na tej bocznicy. A ostatnio za dużo tutaj nie przychodziłem, nie było mnie tutaj, więc jest to dla mnie spory szok, spore takie zaskoczenie, że teraz takie maszyny tu jeżdżą zupełnie inne. Sytuacja się mocno zmieniła i rozwinęła, można powiedzieć śmiało. Więc to jest oczywiście bardzo dobra wiadomość, bardzo się cieszę, że tak się stało, natomiast dla mnie to jest zupełna nowość i troszkę jestem taki, wiesz, w szoku, nie? Więc tak, no bardzo fajnie, że udało się tego Dragona złapać, tak jak mówiłem, no ja przyszedłem, on pojechał praktycznie od razu. No bo to co, 20 minut minęło, może 30, jak byłem na szlaku. Wielkie szczęście. Czy częściej jeżdżą tutaj pociągi ogólnie? No to oczywiście nie jestem w stanie powiedzieć, bo mnie tu ostatnio nie było, więc nie wiem. Wydaje mi się, że chyba nie, bo całkiem niedawno jak tu byłem, to było całkiem słabe wyjeżdżenie, ale nie wiem. Tak ogólnie, jak miałbym powiedzieć, to mi się wydaje, że częstotliwość z kursów jest mniej więcej taka sama jak wcześniej, ale oczywiście no, musiałbym tu troszkę więcej, częściej poprzychodzić. Powiem tak, dzisiaj po tym złapaniu tego Dragona jestem oczywiście bardzo zadowolony z tego, w ogóle fota super, ale jest tak, że raczej będę wracał już do domu, ponieważ nie wiem, na ile jest sens tutaj dzisiaj dłużej czekać być, nie? Jak ten Dragon tam pojechał, to on w pewnym sensie no nie ma po co znowu tutaj teraz jechać, nie? Bo on, z tego co mi się wydaje, jeżeli się mylę, to mnie doinformuj, ten Dragon należy aktualnie, czy należy, czy jeździ, czy jest leasingowany, whatever, on jeździ dla Polcarbonu, więc on tam śpi, nie? <laughs> Więc on nie będzie tutaj wracał, nie? Chyba że jakiś kurs miałby znowu, nie? Wiesz, znowu musiałbym tutaj więcej troszkę poprzychodzić. Teraz jak jest ta nowa sytuacja z tymi Dragonami, Tamarami itp. I żeby zobaczyć, jaka jest teraz tutaj polityka kursowania składów. Więc wydaje mi się, że dzisiaj bym wrócił, nie? No bo coś już jest i mnie to bardzo cieszy. To może nie ma co tutaj, wiesz, kwitnąć, tylko bym wrócił do domu, zajął się innymi rzeczami, innymi sprawami, innymi tematami w domu, a na Polcarbon bym wrócił za jakiś tam czas, znowu spróbować coś złapać, bo też przyznam szczerze, jestem ciekawy, jak to wygląda, co tutaj jeździ, czy aktualnie na przykład jeździ jeszcze to cargo, czy już w ogóle cargo nie jeździ teraz. Też ta Tamara mnie ciekawi, nie? Bo ja łapałem tą Tamarę CTL-u, później słyszałem, że ona chyba już należy do Polcarbonu w ogóle, nie? I że to nawet nie był CTL, tylko to był Polcarbon, czy tam ten Medex, to już zostawmy.
Tak, więc ja bym tutaj troszkę poprzychodził, no nie, znowu, żeby zobaczyć, jak teraz wygląda tutaj sytuacja, no. Natomiast nie wiem, kiedy znowu tutaj przyjdę, bo nie wiem, jakie będę miał plany, nie? Na pewno fajnie, że dzisiaj się tutaj udało wyskoczyć. Przy czym ten dzisiejszy vlog, no, jest krótki, bo kurczę, no skład pojechał od razu, nie? Więc czasami takie krótkie vlogi też wpadają. No i też fajnie, czasami jest krótszy vlog, czasami dłuższy. Dobra, nic. To by było na tyle. Dzięki bardzo i widzimy się w kolejnym odcinku. No, to jednak muszę powiedzieć, jest całkiem ciekawe, no nie? Jest to dla nas informacja, że jednak, <laughs> bo wcześniej gadałem, nie? Czy jaka jest częstotliwość, o ciekawe, trzeba będzie przyjść znowu, zobaczyć. Jednak po tym, co tutaj widzimy, częstotliwość może być całkiem spora, skoro, wiesz, ja przed chwilą się z wami żegnam, już idę do domu, nie zdążyłem zrobić paru kroków i słyszę, że jadą, nie? I to w ogóle, wiesz, na kolejnej maszynie, tak jakby wygląda to trochę jak zupełnie inny skład, co nie? Bo krótszy skład, kilka wagonów, widać, że to chyba, znaczy na pewno jest zupełnie coś innego. Także jest ciekawie, no. Dobra, nic, no. Cóż, no nie będę raczej tu czekał, nie, chociaż może ta Ludmiła będzie wracać. Znowu, tutaj kompletnie nie wiadomo, ja nie wiem, czy ta Ludmiła będzie, wiesz, pojedzie do Ząbkowic i tutaj wróci, czy może ona teraz jedzie do Bydgoszczy, więc no nie będziemy na nim teraz czekać, aż wróci, po prostu kończymy. Ja z powrotem teraz idę znowu do domu. Było tak, że ja, wiecie, stamtąd poszedłem tam i w pewnym momencie słyszę, że jadą, więc się szybko cofnąłem tutaj, żeby ich tutaj złapać, nie? Bo tam nie miałem jak nawet. Jak ich usłyszałem, to byłem w sporych krzakach. No, dobra, nic, to tyle. Więc jednak vlog troszkę dłuższy i No i sporo zwrotów akcji dzisiaj w sumie, nie? Bo ten skład jak pojechał pierwszy, to też było duże zaskoczenie dla mnie, a teraz kolejny. Nieźle, nieźle. Dobra. To nic, po raz kolejny kończymy. Teraz to już na pewno nic nie pojedzie, bo ta Ludmiła nie obróci. Ja zdążę już stąd zejść. Ewentualnie Dragon musiałby polecieć z kolejny zaraz za Ludmiłą. No to raczej na to już nie liczę. Nic, spore zaskoczenie. Wielki sukces. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Ja już schodzę ze szlaku za chwilę. Natomiast jeszcze chciałem tylko powiedzieć o jednej rzeczy, że może ktoś wie, może ktoś ma jakiś pomysł. Czemu ta Ludmiła miała taki krótki skład? Krótszy, no nie? Niż zwykle. I tak myślę, czy to czasem nie oznaczało, że ona pojechała na przykład na Łagiszę, w sensie na elektrownię? Czy czasem nie było czegoś takiego, że takie krótsze jeżdżą z Polkarbonu czasami na Łagiszę elektrownię? Nie wiem, tylko pytam, może ktoś wie. Także takie pytanie, no bo w sumie jest to ciekawe, nie? Czemu taki krótszy skład? Jest to nietypowe. Jak ktoś ma jakiś pomysł, to śmiało. A ode mnie to tyle. Do zobaczenia. Widzimy się w kolejnym odcinku.